Punkty A, B, C są wierzchołkami trójkąta. Prosta zawierająca wysokość tego trójkąta poprowadzona z wierzchołka C przecina prostą A B w punkcie D. Oblicz długość odcinka B D. Najpierw to, co robię, to zaznaczam punkty A, B, C. Tutaj wybieram, yy, wybieram bardzo małą jednostkę, to znaczy odcinek, który jest jednostką, jeden, ze względu na to, że, ze względu na to, że druga współrzędna punktu C oraz B to trzydzieści jeden, czyli te punkty B i C są gdzieś wysoko. No to ja muszę tutaj wziąć dosyć małą jednostkę, żeby ten rysunek mi się zmieścił tutaj, w tym małym oknie nagrywania. Czyli biorę małą jednostkę i gdzieś tu wysoko, stosunkowo wysoko zaznaczam punkt B oraz C. Drugie współrzędne są takie same, więc te punkty są na jednakowej wysokości. Ten odcinek jest równoległy do osi X. A gdzieś niżej y, punkt A. Łączę te punkty i mam trójkąt A B C. Ten rysunek jest y, przy, w przybliżeniu dobry, tak? Bo czy tutaj jest trzydzieści jeden dokładnie na tym, na tej wysokości, czy nie, to nie wiem, ale to nie jest istotne. Ten rysunek jest tylko pomocniczy i on ma być tylko w przybliżeniu, ma w przybliżeniu tylko odpowiadać tym danym, ponieważ ma mi pomóc rozwiązać zadanie, a sp- sprawdzający rozwiązanie nie będzie oceniał tego rysunku, tylko będzie oceniał równania, wzory, no i obliczenia, no i wynik końcowy, a, nie, a rysunek jest tylko, ma tylko odpowiadać mniej więcej tym danym. Bo jak gdybym ten trójkąt narysował gdzieś tutaj lub tutaj lub tutaj, no to tutaj to by było błędne, błędny rysunek i pewnie jakieś punkty by poleciały za zupełnie błędny rysunek. A ten rysunek jest w przybliżeniu dobry i to wystarczy. Dobra, to zadanie ma dwa rozwiązania, albo więcej niż dwa, ale na dwa wpadłem. I może najpierw omówię pierwsze rozwiązanie, które, którego nie zrobiłem, też nie napisałem tutaj. A to dlatego, że to rozwiązanie zawiera wzór na odległość punktu od prostej, którego nie ma na podstawie. Tak, jest na rozszerzeniu, więc jeżeli ktoś zna ten wzór, no to to rozwiązanie jest w sam, chyba nawet trochę krótsze, więc można nim robić. O, więc tak, pomysł jest taki. Najpierw znajdę równanie prostej przechodzącej przez punkt A B, tak? Czyli chodzi o tą prostą. Równanie prostej jest proste, czyli to jest to równanie. Następnie y, znajdę y, wzór na, znaczy znajdę odległość punktu od tej prostej. Z tego wzoru, o którym mówiłem, klikam tutaj geometria analityczna, o, i chodzi o ten wzór, odległość punktu od prostej o danym równaniu. Poziom rozszerzony. O ten wzór chodzi. No, wzór prosty, nawiasem mówiąc. I to jest ta odległość punktu od prostej, z tego wzoru liczona.
I w ten sposób znajdę odległość punktu C od prostej, od prostej, czyli od punktu D, czyli długość tego odcinka C D. Później znajdę odległość punktów C i B od siebie. Będę miał długi, drugi bok, pierwszy bok i ten bok trójkąta szukany, ten odcinek B D, to jest trzeci bok trójkąta prostokątnego. I ten trzeci bok trójkąta prostokątnego znajdę z twierdzenia Pitagorasa i będę miał długość odcinka B D. No to jest taki pomysł na takie rozwiązanie. Tylko tak jak mówię, wzór jest z rozszerzenia, więc, więc zrobiłem to inaczej. To chyba trochę e, dłuższym sposobem. Początek w każdym razie taki sam. Znajduję, a może omówię to rozwiązanie. Pomysł jest taki. Znajdę najpierw równanie prostej przechodzącej przez punkty A i B. Następnie znajdę równanie prostej prostopadłej do tej i przechodzącej przez punkt C, czyli chodzi o tą prostą. Mając te dwa równania prostych, znajdę y, punkt, w jakim one się przecinają, czyli punkt D. Współrzędny tego punktu. Y, następnie, a następnie już prosto znajdę odległość punktu D od B, czyli odległość tych dwóch punktów od siebie, B i D, i będę miał o, o, długość odcinka B D. To jest, y, to ta, taki jest plan. No to teraz y, robię to. Znajduję równanie prostej przechodzącej przez punkty A i B. Równanie prostej jest takie. Ono się zaczyna w ten sposób, że jak mam dwa punkty A i B, to x dwa minus x jeden to jest różnica dwóch pierwszych współrzędnych razy y minus y jeden. Czyli różnica dwóch pierwszych współrzędnych czternaście minus jeden jest tutaj, razy y minus y jeden, czyli pięć. Dobra, dalej jadę. A nie, źle kliknąłem. Yy, tak. Tak. I tutaj. Wzór jest y dwa minus y jeden to jest yy, różnica dwóch drugi, yy, drugich współrzędnych yy, razy x minus x jeden. Czyli różnica drugich współrzędnych trzydzieści jeden minus pięć jest tutaj, razy x minus x jeden, czyli minus sto jeden. Mam tu równanie takie, które upraszczam i e, chcę zapisać je w postaci kierunkowej, czyli, czyli takie, y równa się x plus b, ponieważ w postaci kierunkowej, e, mając równania w postaci kierunkowej, mogę, e, wiem jak policzyć e, prostą prostopadłą do tej.
Tak? Czyli upraszczam. czternaście minus jeden, trzynaście, y minus pięć jest tutaj, trzydzieści jeden minus pięć, dwadzieścia sześć, x minus jeden, przepisuję. Mnożę na, e, wymnażam nawiasy, trzynaście razy y, trzynaście y, trzynaście razy minus pięć, minus sześćdziesiąt pięć, dwadzieścia sześć razy x, dwadzieścia sześć x, dwadzieścia sześć razy minus jeden, minus dwadzieścia sześć. Cały, cały czas dążę do postaci kierunkowej, czyli sześćdziesiąt pięć na prawo, minus dwadzieścia sześć plus sześćdziesiąt pięć, trzydzieści dziewięć, tak? Tak, sześć, e, tak, trzydzieści dziewięć, trzynaście, dwadzieścia sześć i trzydzieści dziewięć dzieli się na trzynaście, więc dzielę na trzynaście i mam prostą w postaci kierunkowej. Y równa się dwa x plus trzy, czyli tak jak jest ten wzór, y równa się ax plus b. To jest postać kierunkowa. I teraz tak, przypominam sobie, kiedy proste są prostopadłe. Tak, proste prostopadłe to są takie. I proste prosto-, są prostopadłe wtedy, kiedy iloczyn ich kie-, współczynników kierunkowych jest równy minus jeden. Tak, tutaj masz minus dwa razy jedna druga jest równe minus jeden. I dlatego te proste są prostopadłe. Czyli, yy, ja szukam jakiejś prostej y równa się ax plus b zawierającej wysokość C D, tak? Czyli szuka-, szukam tę, tą prostą, prostopadłą do tej, którą, którą już wyznaczyłem, czyli y równa się dwa x plus trzy. I a jeszcze jedną rzecz zobaczę. Y równa się dwa x plus trzy, tak? Czyli ona w trójce, y równa się dwa x plus trzy, w trójce przecina oś y. O, to sobie tak sprawdziłem, że, że to jest prawdopodobny wynik. A, no i dwa rośnie, tak? Plus dwa. Czyli jest funkcją rosnącą i ta prosta też rośnie. Dobra, no czyli to jest prawdopodobne, że to jest dobry wynik. Tak warto sobie sprawdzać po drodze, czy te wyniki, które otrzymuję, to nie są bezsensowne. Jakby było y równa się dwa x minus pięć, no to widać, że yy, ta prosta przez minus piątkę, która tutaj jest, nie przechodzi. Dobra. Y równa się dwa x plus trzy. Prosta do niej prostopadła, czyli jakaś y równa się x plus b, na razie nic o niej nie wiem. Też, yy, ale muszę znaleźć a i b. I a znajduję w ten sposób to, co mówiłem. Iloczyn współczynników kierunkowych jest równy minus jeden, czyli a razy dwa jest równe minus jeden. Napisałem równanie, z którego wyznaczę a. Dzielę przez tą dwójkę i mam a równa się minus jedna druga. I już wiem, jak się zaczyna ta szukana prosta prostopadła. Zaczyna się y równa się minus jedna druga x plus b. I ten współczynnik b wyznaczam w ten sposób, że wiem, że ta prosta przechodzi przez punkt C, zawiera punkt C, który ma współrzędne cztery trzydzieści jeden. Czyli współrzędne tego punktu spełniają równanie tej prostej. Czyli mogę je podstawić do równania. I podstawiam. cztery trzydzieści jeden tam były, te, ten punkt C, czyli to jest współrzędna x-owa, to jest y-owa, podstawiam i, i mam równanie na b. Minus jedna druga razy cztery to jest minus dwa, na lewo trzydzieści jeden plus dwa równa się b, czyli b równa się trzydzieści trzy. Tak, czyli już mam y równa się minus jedna druga x plus trzydzieści trzy, tak? Tutaj jest minus jedna druga x plus trzydzieści trzy, czyli plus trzydzieści trzy, czyli oś y przecina w trzydzieści trzy, no i tutaj jest trzydzieści trzy, no bo jeśli tutaj jest trzydzieści jeden, to prawdopodobnie tutaj jest trzydzieści trzy. Minus jedna druga x jest malejąca, więc ta maleje. To znaczy ta, która przechodzi przez C D i moja znaleziona też maleje, więc to jest sensowny wynik. Dobra, to sobie go sprawdziłem. Tak jak mogłem, bo tak, to, to nie jest idealne sprawdzenie, ale yy, mniej więcej widać, że to jest yy, dobry wynik. I teraz tak, mam równanie tej prostej, y równa się dwa x plus trzy i równanie tej prostej, y równa się minus jedna druga x plus trzydzieści trzy, tak, tam było. I teraz znajduję, yy, znajduję punkt przecięcia tych dwóch prostych, a punkt przecięcia to jest punkt wspólny tych dwóch prostych, czyli jak rozwiążę układ równań, to znajdę ten punkt wspólny. Czyli pakuję do układu równań pierwsze równanie prostej, drugie równanie prostej i szukam rozwiązania tego układu równań, czyli punktu, który należy i do tej prostej, i do tej prostej, czyli punktu wspólnego. Dobra. No to, to metoda podstawiania, ponieważ y mam tu już wyznaczony, równa się dwa x plus trzy. Wstawiam za y dwa x plus trzy, tutaj jest minus jedna druga x plus trzydzieści trzy, tak, bo tutaj wstawiłem dwa x plus trzy. Minus jedna druga x na lewo, trzy na prawo, trzydzieści dwa, jedna druga x, pięć drugich x równa się trzydzieści, dzielę na pięć drugich, żeby się pozbyć tego pięć drugich i mam, dzieląc na ułamek, mnożę przez jego odwrotność, trzydzieści razy dwa sześćdziesiąt, przez pięć dwanaście, x równa się dwanaście, y równa się, yy, i żeby znaleźć y, to wystarczy podstawić do tego lub do tego równania, obojętnie do którego. Wybrałem pierwsze, bo prostsze. dwa razy dwanaście to jest dwadzieścia cztery plus trzy to jest dwadzieścia siedem, tak. I mam punkt D, dwanaście, dwadzieścia siedem. Teraz znowu popatrzę, czy prawdopodobny punkt D, dwanaście, dwadzieścia siedem. No. Jakby wyszło dwanaście minus dwadzieścia siedem, to bym wiedział, że źle wyszło. A tutaj no dwadzieścia siedem wynika. Jeśli tu jest trzydzieści jeden, to dwadzieścia siedem może być. dwanaście też może być. Sensowny wynik w każdym razie.
No i teraz mam punkt D, mam punkt B, szukam odległości między tymi dwoma punktami, czyli długość odcinka B D. To jest taki wzór prosty. Jak mam punkt A, punkt B, to długość odcinka to jest kwadrat yy, różnicy pierwszych, x dwa minus x jeden pierwszych współrzędnych i plus kwadrat różnicy drugich współrzędnych y dwa minus y jeden. Tak. No to to robię. dwanaście minus czternaście do kwadratu, dwadzieścia siedem minus trzydzieści jeden do kwadratu, dwanaście minus czternaście minus dwa, dwadzieścia siedem minus trzydzieści jeden minus cztery do kwadratu szesnaście minus dwa do kwadratu cztery, tak, bo ujemna do kwadratu daje dodatnią, cztery plus szesnaście dwadzieścia. Pierwiastek dwudziestu mogę prościej zapisać, yy, wyciągając liczbę przed znak pierwiastka, a to robię w ten sposób, że rozbijam cztery razy pięć, czwórka się pierwiastkuje, bo jakbym rozbił dwa razy dziesięć, to bym nic nie spierwiastkował. No, dlatego rozbiłem na cztery razy pięć. Czwórka się pierwiastkuje, dwa pierwiastki z, z pięciu i to jest długość odcinka B D. Dwa pierwiastki z pięciu. No i tyle w tym zadaniu. Napisałem odpowiedź i koniec.